No, witamy wszystkich na corocznej akcji pożerania jaj. To podjeżdżaj, ziomuś.
Już?
No.
Stykać?
Dawaj.
Kurwa, to ciężko będzie co wyciąga z tego.
Ale zapierdala. Pokaż pysk.
Kurwa, to jajka minkę w chuj.
No dla niego to jest kurwa pikuś. Cicho, cicho.
Kurwa, no powyciąga je.
Kurwa, puste skorupki są.
Kurwa.
Suko, nie oszukuj. Bo ja zaraz sprawdzę.
Do końca. O!
Pokaż. Pokaż skorupkę.
Do końca, do końca!
Do końca, ostatnie do końca.
No możesz.
Jesteś kurwa kozak! <laughs> Ja pierdolę. Dobry jest.
Ale nie!
Wow, pierdolę.
Co?